Olaf pędzi na reniferze na ślub. Przyjaciele, nie uwierzycie w to. Żenię się. Proszę, pomóżcie mi wybrać garnitur. Jasne, kolego. Spodnie w paski będą dobrze pasować. Wygląda świetnie. Bluzkę z kamizelką wykonaliśmy z czarno-białego papieru piankowego. Wyglądasz idealnie, bałwanku. Przed tym ważnym dniem nasz pan młody miał koszmar. Dzień dobry. O, czegoś brakuje.
Hmm.
O nie, mój nos! Jak udało mi się go zgubić? To katastrofa! Muszę jak najszybciej znaleźć zamiennik. Kukurydza? Nie, to się nie sprawdzi. Bakłażan? Nie pasuje mi pod oczy. Banan? Zbyt dziwnie. Papryczki? E -e. Ach, będę musiał wszystko odwołać. A, co? Gdzie ja jestem? Wszystko jest na swoim miejscu. Koszmar się skończył. Chłopaki, nie uwierzycie, miałem taki szalony sen. Mój nos! Nie myśl o tym. Byłeś po prostu zdenerwowany. To tylko sen. Panna młoda jest zaniepokojona. Po raz pierwszy zakładam sztuczne rzęsy. <laughs> Jest taka piękna. Panna młoda dostaje nowe włosy. Sven też postanowił wyglądać modnie. Ale Samantha bardziej potrzebuje spódnicy. Tak jest lepiej. Sven przyniósł rolkę tiulu. Cyrkonie stały się koroną. Weź, zrobimy z nich gorset. Samantha nie może się doczekać, aby zaimponować swoim przyjaciołom. Co tyle zajmuje? Samanto! Tada!
Wow!
Ona wygląda bosko. Anioł zszedł z niebios, by nas odwiedzić. Ach, dziewczyny, kręci mi się w głowie. Za bardzo się zdenerwowała. To dlatego, że jest szczęśliwa. Puk, puk, chcę zobaczyć moją miłość. A, ukryjcie mnie! Odejdź, Olafie, zobaczenie panny młodej przed ślubem przynosi pecha. Sio! O ludzie! Musisz być cierpliwy. Zrób bukiet i zwiąż srebrnym sznurkiem. Bukiet pasuje do stroju. Samanto, twój bukiet jest gotowy.
Wow!
Dzięki, postaw go na stoliku kawowym. Ale bałwanki polubiły smaczny bukiet. Co wy robicie, maluchy?
Hey!
Tylko nie bukiet.
Ania przyniosła dodatkowy bukiet, ale Sven chce spróbować chrupiącej marchwi. Gdzie jest mój bukiet? Samanto, no bo widzisz, nie martw się. Dziewczyny, kto zamówił bukiet ślubny? Kristof, uratowałeś nas! O, ten podoba mi się nawet bardziej niż pierwszy. Styropian zmieni się we wspaniały łuk. Przykryj ramę ozdobnymi gałęziami sosny. Bruni zamroził drugą część łuku. Udekoruj go kryształowymi girlandami i mchem. To specjalny łuk ślubny na specjalną ceremonię. O, wygląda na to, że doszło do nieporozumienia. W stylu Biedronki. Agencja ślubna popełniła błąd. Mamy ślub Krainy Lodu. Kristof szybko usunął czerwono-czarny łuk. Mam piękną sosnę. Hmm, to jest coś. Mam pomysł. Elsa użyła swojej magii. Pojawiła się lodowata połowa łuku. Bałwanki zaczęły pomagać. Te maluchy szybko ozdobiły łuk na ślub. A, udało się. Zrób poduszkę z niebieskiej tkaniny. Musimy tylko włożyć wypełnienie do środka. Nasi producenci biżuterii mają sporo pracy. Na obrączce panny młodej błyszczy kamień. Wymiana pierścionków to ważny element uroczystości. Goście są gotowi. Panna młoda i pan młody wkrótce tu będą. To typowy Olaf. A gdzie jest Samantha?
Hmm.
Goście już czekają. Oj, to panna młoda. Czy ty?
Mhm.
Para natychmiast wymieniła przysięgi. Pora na obrączki. Olaf był prawdziwym dżentelmenem i postanowił założyć ją partnerce jako pierwszy. O nie, jest za duża.
Hmm.
Spójrzcie na niego. O, co za ładny widok. Gratulacje dla nowożeńców. Zrób tort ze styropianowych bloków. Połóż je na szpikulcu i zrób tort. Warstwa białego kremu jest posypana sztucznym śniegiem. Zobaczmy, co jest w środku. Mmm, biszkopt. Wszystko błyszczy niebieskimi kryształami. Kawałki piankoliny zmieniły się w znajome sylwetki.
Co może sprawić, że ten piękny dzień będzie jeszcze lepszy? Oczywiście tort weselny. Kochanie, przynieś to. Ostrożnie, proszę. Nie! No i masz, ciasto wylądowało na podłodze. Na szczęście to był tylko żart. Uff, syn Svena niesie prawdziwy tort na swoich plecach. Jest piękny i smaczny. O, prawie zapomniałam bukietu. Ten, kto go złapie, weźmie ślub jako następny. O, to takie słodkie. O, kochanie, to znak. Butelki z żelem silikonowym zmieniają się w puszki. Syn Svena przyniósł nowe etykietki. Przyklej je i załóż na srebrny sznurek. Sanki ozdobi wydrukowany napis nowożeńcy. Przymocuj znak za sankami. Puszki ciągną się po ziemi. Niech całe Arendelle słyszy, że odbywa się ślub. Nowożeńcy wybierają się w podróż poślubną. Sanki są tutaj. Wskakuj! O, cieszę się ich szczęściem. Kochani, spakowałam waszą walizkę. Miłej wycieczki.
Hej!
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość. Wrzuć na luz, jesteśmy nowożeńcami. Hmm, to prawda. Następnym razem jedź wolniej, Sven. Nie zrujnuję wam świętowania i nie wystawię mandatu. Kawałki sztucznej zieleni stały się pierścieniem. Zrobiliśmy trawiastą spódniczkę. Dodaj koraliki. Weź kilka czapek z żołędzi. Przydadzą się na tropikalnych wyspach. O, ale tu gorąco. O nie, co z naszymi strojami? Stryk! A para przybrała nowy wygląd. Teraz wyglądamy jak miejscowi. Aloha, witamy was na Hawajach. Potraktujcie ten naszyjnik jako znak naszej gościnności. Rozgośćcie się. Olaf i Samantha natychmiast poszli popływać z kołami ratunkowymi. Kule styropianowe odleciały. Przykleję je, aby stworzyć chmurkę. Podkreśl ją suchymi pastelami. Niebieskie i różowe chmury ochronią naszych nowożeńców przed upałem. Podczas gdy para cieszyła się odpoczynkiem, robiło się coraz goręcej. Nie czuję się zbyt dobrze. Olafie, topniejesz, musimy cię ratować. Zgadza się, mam coś z nami. Wow, w walizce są chmury. Bałwany kładą je na głowach. Teraz upały nie będą im przeszkadzać. Uratowałaś mnie. Dzięki. Ojej, jak słodko.
Odetnij kawałek. Wybierz wypełnienie. Mmm, wszyscy pokochają takie lody. Pomaluj plastikową zakrętkę na różowo. Wykonaliśmy podporę z przystawkami do rożków do lodów. Teraz pozostaną na miejscu i wyglądają pięknie. Okazuje się, że nawet chmura nie chroni ich przed przegrzaniem. Mm, zjadłabym coś zimnego.
Okay.
Olaf znalazł rozwiązanie. Na brzegu podawano smaczne lody. Kochanie, zjedz trochę. Mmm, są pyszne. Czują się zrelaksowani i odświeżeni i mogą wrócić do zimowej przygody.